Ech, szkoła. Miejsce spotkań ze wspaniałymi ludźmi, ale również terroru. Ośrodek wychowawczy współpracujący z rodzicami, żeby za łatwo nie dało się przetrwać albo od niego, bądź też z niego uciec. Przekazuje wszystkie dane pomiarowe opiekunom, którzy robią z nimi różne rzeczy. Ja też byłem kiedyś w tej samej sytuacji co wy. Ale dziś pokażę wam, jak sobie poradziłem z tą okropną sytuacją. Także zapraszam do oglądania. Skoro nadal oglądacie ten film, to na pewno chcecie się dowiedzieć, jak przetrwać w więzieniu dla dzieci i młodzieży zwanym szkołą. Moim osobistym sekretem jest odpowiedni ekwipunek. Pierwszym elementem waszego wyposażenia będzie najzwyklejszy zeszyt. Wystarczy wam jeden. Ma on za zadanie uchronić was od każdego nieprzygotowania i tworzyć iluzję, że z zapałem pracujecie na lekcjach. Niby nieprzygotowania nie wpływają na oceny, no ale przecież mogłeś to odrobić, a nie się obijać. Tak właśnie reagują na nie rodzice. Więc nie ryzykujcie treningu do Fame M M A po powrocie do domu. Nie zapomnijcie też długopisu, bo kto nie lubi rysować w zeszycie, na ławce czy na zeszycie kolegi. No ale pewnie zapytacie, co ja mam niby robić w czasie trwania iluzji? Przecież nie będę rysować cały dzień. I tu z pomocą przychodzi nasz wybawca. Telefon. Ma on nieograniczone możliwości zapewnienia rozrywki i miłego spędzania czasu. Chcecie złapać okoliczny spawn Pokemonów? Jasne. Pograć i podrzeć pizdę z kolegami? Jasne. Obejrzeć coś wartościowego na YouTubie? Jasne. Posłuchać czegoś inspirującego? Jasne. Można by się zastanawiać, jakie to urządzenie może mieć wady. No niestety, największymi bolączkami tego urządzenia są mały ekran i kończąca się bateria. No bo bądźmy szczerzy, czasami jesteśmy tak zmęczeni, że zapomnimy go w nocy naładować. Z pomocą w sytuacji, w której podczas walki widzimy komunikat o niskim poziomie naładowania, Przychodzi bank z elektronami, nazywany potocznie powerbankiem. Możemy wypłacać z niego ładunek do naszego telefonu, dopóki nie skończą się nam środki. No dobra, ale nasz problem z małym ekranem nadal nie jest rozwiązany. Co zrobić, kiedy podbija do siebie cała masa kolegów, powiedzmy tak z piętnastu, na dzienną dawkę TikToka czy też innych memów? No, na takim małym ekranie to za dużo nie będzie widać z tylnych siedzeń, a przecież ziomka nie zostawisz w potrzebie. Naszym wyjściem z tej sytuacji jest laptop. Yy, może lepiej będzie, jeśli wyposażycie się w bardziej lekki i kompaktowy wariant. Laptop może pozwolić wam również na spędzenie czasu na graniu w wasze ulubione gry, bo przecież te złomy, które były innowacją w czasie młodości waszych rodziców, nie utrzymają nawet C S a w stabilnych trzydziestu F P S-ach. No dobra, ale nie można zapomnieć o innych zagrożeniach. Czasem może się wydarzyć, że w drodze z, do, a nawet w samej szkole może cię ktoś napaść. I co, będziesz go okładał pięściami, żeby się obronić? Nie, nie, nie. Jeżeli w więzieniu grasz czysto, to przegrywasz. To cacko nazywane sprężyną do ćwiczeń klatki piersiowej i ramion sprawdzi się idealnie. Dzięki prawom fizyki, których wam nie wytłumaczę, końcówka tej śmiercionośnej broni wygina się, dzięki czemu uderzacie z podwójną siłą. Dobra, powiedzmy, że już wygraliście starcie i co teraz? Przecież ze zwłokami trzeba coś zrobić. Rozwiązaniem jest to oto multinarzędzie. Wynalazek oferuje wam skalpel do wycięcia drogocennych organów, piłę, żeby pokroić zwłoki, łatwiej je ukryć w takiej postaci, zaufajcie mi. Nożyczki do przecinania kabli, dużo lepsza opcja niż wywalanie korków, naprawdę. Oraz śrubokręt do odkręcania wentów, tudzież klamek wszelkiego rodzaju. Możecie też go wykorzystać do odkręcania śrubek w ławkach, tudzież w krzesłach, żeby wasz naprawdę najulubieńszy z ulubionych kolegów, którego tak bardzo miłujecie, mógł się tak majestatycznie wyrżnąć i rozwalić sobie czaszkę. Ach, a więc nareszcie upragniony koniec dnia, ale co to? Ziomeczki zapraszają was na libację? Nie ma problemu, multinarzędzie oferuje też dwa otwieracze do piwa, bo jak na degenerata przystało pijesz dwa na raz jak szef, oraz korkociąg, jeżeli znajdujesz się w towarzystwie z dużo wyższych sfer. Brawo, jesteś teraz odpowiednio przygotowany na pierwszego... No, no w sumie to bardziej drugiego niż pierwszego, no ale never mind. Września.
Siema, z tej strony Laymon. Yy, dajcie znać, jak podobał wam się ten film, bo przy, raz, że przyszedł mi szalony pomysł do głowy, a drugi raz, że testuję swój nowy setup, tak jakby zacząłem nagrywać telefonem i już widzę, że jest dużo lepsza jakość, chociaż czasami mnie laguje, ale nie jest tak źle, jak mogłoby być źle. Także to tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej takich szalonych pomysłów na filmy. To tyle i na razie.